Hej kochani, witajcie, tu Adrianna i dziś zapraszam Was na kolejny odcinek z mieszaniem. Czego myśmy już nie mieszali? Mieszaliśmy wszystkie pomadki z Rossmanna, podkłady, napoje, mieszaliśmy nawet pięćdziesiąt palet do makijażu, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tych filmów, to linki do nich będą czekały na Was w opisie, a także tutaj pojawi się playlista z tymi filmami. A dziś pomieszamy sobie pięćdziesiąt! Uwaga, uwaga, muszę się po to schylić! Czekolad! W tej torbie znajduje się pięćdziesiąt czekolad i są strasznie ciężkie. Będą to najróżniejsze czekolady. Tanie czekolady, drogie czekolady, Wedel, Milka, najlepsza czekolada na świecie. Kto się ze mną zgadza, kciuki w górę. Czekolady nie tylko będą różniły się półką cenową, ale też rodzajem. Będą czekolady mleczne, gorzkie, bardzo gorzkie, o jakichś wymyślnych smakach, z orzechami, z bakaliami, nadziewane. Najróżniejszy przekrój czekolad, ponieważ później, kiedy je zmieszam, to będę próbowała to, co powstało. Więc mam nadzieję, że będzie chociaż dobre. Chyba nie. Oczywiście nie martwcie się, nie zniszczę całej czekolady. Wezmę tylko po kawałeczku. A po co to robimy? Dla zabawy! W końcu jak inaczej mielibyście się przekonać, jak smakuje pięćdziesiąt czekolad? Bo przecież wszystkich to interesuje, prawda? Więc już bez przedłużania przechodzimy do filmu. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli lubicie tą serię i chcecie więcej filmików tego typu. Napiszcie mi w komentarzu, co mam jeszcze zmieszać. Zajrzyjcie na Insta, zasubskrybujcie kanał po więcej śmiesznych filmików. A teraz przechodzimy do mieszania.
Czekolady są już rozłożone i spójrzcie, jest ich po prostu mnóstwo. Zajęły cały stół i nawet musiałam niektóre wyłożyć na wierzch, bo już się nie mieściły. Nie mam pojęcia, co wyjdzie z tego połączenia. Uff, jest tego naprawdę bardzo dużo. Ale sprawdźmy to. Tym razem wzięłam naprawdę dużą miskę na tę czekoladę, bo wydaje mi się, że zajmie sporo miejsca. Ale spokojnie nie będę niszczyć całych tabliczek czekolady, tylko będę wrzucała po kawałeczku. A później to, co tutaj nazbieramy, podgrzejemy nad kąpielą wodną i sprawdzimy, jak będzie smakowało. Zaczynamy i pierwszą czekoladą, od której zaczniemy, jest najlepsza czekolada świata, studencka. Ja już wiem, że odpakowywanie tego zajmie mi wieki. Trochę roztopiona, bo jest bardzo gorąco, ale wrzucam. Jedną już mamy. Może teraz wrzucimy tą i jeden kawałeczek. O, ja Wam pokażę czekoladę dobrą do tego. To jest dobra czekolada. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Otwieramy szybko i proszę bardzo, czekolada poporcjowana, elegancka. Z tą czekoladą wiąże się cała długa historia. Właściwie nie długa, ale wyjątkowo obrzydliwa. Próbowałam jej, jak byłam na wycieczce w szkole, chyba na Słowacji, i tak się po niej pochorowałam. Zaraz jeszcze powącham, czy to ta? Tak, to ta. Ja tego wyglądu i tych kropek tutaj czerwonych nie zapomnę do końca życia. Mhm, to to. O, nie mogę. Do tej pory obrzydzają mnie takie sztuczne truskawkowe aromaty w czekoladach i słodyczach.
Ta czekolada jest pyszna, ale ja mogę zjeść tylko jeden kawałek tej czekolady, bo jest bardzo słodka. Do środka. Biała czekolada. Uwielbiam białą czekoladę. Wiem, że wiele osób twierdzi, że biała czekolada to nie jest czekolada, ale trudno, jest dobra. To wystarczy. Milka łaciata. Ja chyba wolę Milkę łaciatą od tej słynnej Milki Oreo. Choć wiem, że wiele osób ma obsesję na punkcie Milki Oreo. Jakaś świąteczna seria mi się jeszcze trafiła. Mam nadzieję, że nie przeterminowana. Teraz taka czarna jak śmierć czekolada. Do środka. Sporo wybrałam gorzkich czekolad. Obawiam się, że to, co wyjdzie, może być gorzkie. Kolejna pyszna czekolada. Oczywiście, proszę Państwa, musiała się tutaj pojawić królowa wszystkich czekolad, Nutella. Jak żeby inaczej, damy tutaj łyżkę Nutelli. To, co pozostało na łyżce, zliżamy. Kolejna biała czekolada, nie ma ich tak dużo w tym zestawieniu. Ta jeszcze do tego z jakimiś borówkami. Z karmelem. Nie no, nie jest tej czekolady tak dużo, jak myślałam. Myślałam, że będzie się wylewać z tej miski. A jest okej. Zawsze chciałam spróbować tej czekolady. Ta akurat będzie z wafelkiem. Tu taka tańsza czekolada marki Lewiatan. Już nam bardzo mało zostało. Idzie nam bardzo dobrze. O, nawet nie wiedziałam, ale odkryłam czekoladę bez cukru, więc taką zdrowszą. Środek. To jeszcze nie próbowałam. Na pewno to się dzisiaj zmieni. Przedostatnia. I ostatnia, znowu gorzka. Co ja mam z tymi gorzkimi czekoladami? I ostatni kawałeczek. I tak wygląda nasza mieszanina czekolad. Przesadziłam zdecydowanie z tym pojemnikiem. Mniejszy by wystarczył. Mamy tutaj połączenie pięknego, jasnego i ciemnego brązu. A, czekolada już się powoli roztapia, dlatego że jest tutaj naprawdę gorąco. Ale teraz weźmiemy ją na kąpiel wodną. Woda jest już wstawiona, mam łyżkę. Położę sobie tutaj na tym tą czekoladę. Mam nadzieję, że to wszystko mi tutaj nie wybuchnie. To jest niesamowite, że tutaj jest pięćdziesiąt kawałków czekolady, bo nie wygląda. Ale przyrzekam wam, jest.
Wydaje mi się, że to się nie będzie długo wytapiać, bo już jest w połowie rozpuszczone. Zaraz to wszystko będzie pływać. I już coś się powoli tutaj zaczyna dziać. Już się zaczyna mazać. Mówię Wam, zapach tutaj jest niesamowity. Pachnie jak w jakiejś ekskluzywnej cukierni. Na pewno dzisiaj nie będę musiała używać żadnej świeczki zapachowej, bo ten zapach czekolady jest przepiękny. Nie mogę się doczekać, aż tego spróbuję i zobaczę, jaki jest smak tych pięćdziesięciu różnych czekolad. O, tutaj widać, jakaś nadziewana była. No, teraz wreszcie zaczyna się porządnie topić i pachnie, jakbym piekła brownie. Pachnie super czekoladowo. Powoli nam się zaczyna tworzyć jedna całość. Ale jest gęste! Przełożyłam tą naszą czekoladę do takiej małej miseczki i tutaj może będzie mi łatwiej mieszać. I tak wygląda czekolada po podgrzaniu i zmieszaniu. Powiem Wam, że jak dla mnie wygląda trochę jak takie nieudane ciasto czekoladowe. Mm, wygląda to trochę niepokojąco, więc idziemy tego spróbować.
Okej, kochani, przyszłam z naszą czekoladą, włożyłam ją do miseczki, ponieważ fajnie się zmieściła i szczerze powiedziawszy, to nie mam pojęcia, co się z nią stało. Nie wiem czemu, ale po pomieszaniu, podgrzaniu, a później wystygnięciu czekolada wygląda trochę jak ciasto. Nawet trochę pachnie jak ciasto. Widzicie to? Myślałam, że będzie po prostu taką zastygniętą masą jak czekolada, a tu wyraźnie widać, że ma strukturę ciasta, nawet się kruszy. Nie mam pojęcia, co się stało. Podejrzewam, że te czekolady, które może miały fragmenty jakichś ciastek, spowodowały, że to tak wygląda, ale z drugiej strony tych czekolad nie było tak dużo, więc ja naprawdę jestem zaniepokojona, bo nie tego się spodziewałam. Kolor ma zdecydowanie przypominający czekoladę mleczną. Strukturę, jak już mówiłam, strukturę ciasta, nie wiem dlaczego. Ale czas zrobić tak naprawdę to, na co wszyscy czekają, czyli spróbować to i zobaczyć, jak smakuje taka czekolada. Czy jest bardziej podobna do mlecznej, czy do gorzkiej czekolady. Więc wzięłam sobie taki kawałeczek i próbuję. Mm. O Jezu, jakie niedobre. O, słuchajcie, to jest straszne. O! O Jezu. Wybaczcie, ja Wam tutaj tego nie naciągam. To nie jest tak, że to jest bardzo dobre, a ja tutaj oszukuję. Jakby to opisać? Po pierwsze, jest bardzo, bardzo, bardzo słodkie. Wyraźnie za słodkie. Czuć po prostu, jakby ktoś tutaj wrzucił o pół szklanki cukru za dużo. Nie wiem, która z tych czekolad była tak słodka. U, idzie burza. Po drugie, mimo że to jest dziwne, ale po tej słodyczy czuć taką gorzkość tych wszystkich gorzkich czekolad, które tam były. Więc na początku czujecie taką obezwładniającą słodycz, a później tak po bokach rozchodzi się gorzkość. Spróbuję może z jakimś orzeszkiem, żeby sprawdzić, czy wtedy będzie lepiej.
No tak, tak jest spoko. No ale to jest nadal za słodkie. To się do niczego nie nadaje. Jest też obrzydliwe w konsystencji. Czemu ja to jem, mimo że mi nie smakuje? Czuć jakby chemię w tym. Uuu, to się zdecydowanie nie nadaje do jedzenia. Powiem Wam szczerze, że się nie spodziewałam, dlatego że zawsze jak robimy te testy mieszania, czy to był test pomadki, podkładów, palet, to zawsze wychodziło coś fajnego. Nawet z mieszania tych napoi wyszło coś ciekawego i nie smakowało to tak źle. A wiecie, a tutaj byłam pewna, że to na pewno będzie dobre, dlatego że no czekolada jest dobra, więc jak pomieszamy więcej czekolad, to będzie po prostu bardzo dobre. A to jest mój najgorszy test z mieszaniem, bo to jest bardzo złe. Zdecydowanie nie polecam, chyba że jeżeli chcecie się zabawić, to może pomieszać ze trzy mleczne czekolady, albo trzy białe, albo trzy gorzkie, ale nie mieszać tych rodzajów, bo to nie wychodzi z tego nic dobrego. Jestem bardzo zawiedziona, bo to jest nasz pierwszy test z mieszaniem, który nie wyszedł, a jeszcze do tego myślałam, że on na sto procent wyjdzie. Tak, i dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak było, to proszę Was o kciuki w górę. Pamiętajcie, nie mieszajcie ze sobą pięćdziesięciu czekolad, nie wpadajcie na takie głupie pomysły, na które ja wpadam. Zasubskrybujcie mój kanał, zajrzyjcie na Instagrama oraz obejrzyjcie poprzedni film, który teraz wyświetla się na kanale. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ze mną zostaniecie. A ja już się z Wami żegnam, dziękuję za Wasz poświęcony czas. Pa, pa! Do zobaczenia!